Hejka, witam Was w kolejnym vlogu na tym kanale. Wy tego vloga będziecie widzieć o wiele, wiele później niż ja go nagrywam. I to jest wielki dzień dla nas, wielki dzień dla Jinu, ponieważ od dzisiaj Jinu zaczyna swoją adaptację w żłobku. Na szczęście mąż ma dzisiaj wolne, więc będzie uczestniczył w dzisiejszym dniu adaptacji. Idziemy na godzinę jak na razie. Zobaczymy, jak to będzie później przebiegało. Tyle, ile będę mogła Wam pokazać, to oczywiście pokażę, wiadomo, bez innych dzieci. I później sobie pogadamy na końcu tego vloga, jak przebiega taka adaptacja w koreańskim żłobku. To może się różnić od placówek. Powiem Wam, jak to się tutaj odbywa. Także mam nadzieję, że zostaniecie razem z nami i zobaczycie, jak Jinu adaptuje się w nowym środowisku. Pogoda, jak widzicie, jest lekko pochmurna, ale wczoraj padało. Jest dużo chmurek, dzisiaj też ma ponoć padać, ale zobaczymy. Jakieś tam promienie słoneczne się próbują przebić, ale słabo jest, słabo. Także taki pierwszy dzień Jinu w żłobku. Jinu 어린이집 가요.
좋아요.
<laughs>
고백.
Jestem ciekawa, jak Jinu w późniejszych etapach zareaguje na żłobek, jak już będzie sam zostawał, bo przez kilka dni będzie z nami e, zostawał. My będziemy w, w żłobku, a później będzie już sam zostawał, ale wiadomo, zawsze będę ja czy mąż pod telefonem, żeby w razie czego za, zareagować. Mam nadzieję, że gładko pójdzie, bo z Jasmine tak łatwo nie było.
내려, 내려.
Właśnie mamy drugi dzień adaptacji Jinu w żłobku. Właśnie idziemy go zaprowadzić. Ogólnie dzisiaj mieliśmy też być z nim w środku, ale z tego względu, że mój mąż wczoraj był z, ze mną, to sam mąż zaproponował, żeby Jinu dzisiaj zostawić już samego na godzinę, ale wiadomo, w razie czego e, nauczycielki e, zadzwonią. Także tutaj już inaczej się odbywa, będzie odbywać adaptacja. Zobaczymy. Wiadomo, ja Wam później na końcu jeszcze wszystko opowiem, jak to wyglądało. Tak spójnie, żeby to wszystko w całość zebrać. No i też wczoraj Wam nie mówiłam, jak to wyglądało. Byliśmy wczoraj w żłobku Puściliśmy Jinu do jego grupy. Od razu pobiegł do zabawek. Bawił się fajnie zabaweczkami. Nauczycielki będą miały z nim yy, niezłą gimnastykę, bo Jinu ma bardzo dużo energii i wszędzie wchodzi, zwłaszcza że on jest wysoki, więc wszędzie się wdrapie, także nauczycielki będą musiały mieć e, oczy do, wokół głowy. Patrząc tak na inne dzieci z jego grupy, on nie jest najstarszy, ani nie jest najmłodszy, jest tak pomiędzy, to dzieci są bardzo spokojne. Mam nadzieję, że też mm, troszkę się uspokoi. Zobaczymy. Także pędzimy do żłobka i widzimy się pewnie później. E, minął właśnie tydzień, wybaczcie za mój wygląd, ale mamy sobotę ogólnie, więc minął tydzień, odkąd Jinu poszedł do żłobka. I teraz od poniedziałku będzie na dwie godziny zostawał, także będzie jadł obiadek i będę go odbierać. I musiałam kupić kilka rzeczy potrzebnych do przedszkola. Właśnie przyszły mi tu paczki, jeszcze dwa kartony są, więc yy, pokażę Wam, co musimy przygotować do żłobka. Na początek mam tutaj taki yy, dresik, bo yy, panie w przedszkolu powiedziały, że w takich yy, dresikach, takich dresikach, a wiecie, mm, niezapinanych mm, bodach, body, e, jest po prostu wygodniej, więc zakup, zakupiłam, kupiłam taki zestaw.
내가 열어볼게. 어, 이거 진우 거임. 야, 안 돼.
Jeszcze gdzieś tutaj jeden będzie, więc to od razu idzie do prania. Następnie taki zestaw pięciu ręczniczków. Dwa takie zestawy kupiłam
마?
z
또 있어? 이게 뭐야?
usz, uszami, żeby móc zawiesić, wiecie, na haczyku.
뭐야, 또?
Właśnie w przedszkolu będą potrzebne, w przedszkolu w żłobku będą potrzebne, więc dwa takie zestawy gdzieś w kolejnych
또 버렸어? 야야야!
들어가, 들어가.
paczkach są. Kolejny zestawik. Tutaj mamy z Disneya jakiś. O.
간다. 나중에.
Nową butelkę do wody na piciu do przedszkola. Jinu ma tutaj w domu z Daiso, tylko że te z Daiso one nie mają, wiecie, trzymadełka. Także Mm, ciężko mogłoby być Jinu w przedszkolu, zwłaszcza że on jest energiczny w przedszkolu i y, mogłoby być różnie. O, taka butelka z rureczką. Nawet, nawet nie była droga, bo jakieś dziewięć tysięcy won kosztowała, więc spoko cena. Lotion, balsam do y, ciała też mm, trze-, trzeba przynieść. Y, w poprzednich żłobkach, w których Jasmine była, to nie było czegoś takiego właśnie, żeby przynieść ym, balsam, chyba że mm, dziecko miało jakieś problemy, to wtedy się przynosiło, ale tutaj y, dbają o dzidzie, więc akurat w dwupaku y, z tej firmy wzięłam. Kolejny zestaw ręczniczków. Takie ręczniczki róż, różne. Wiecie, na każdy dzień jeden ręcznik, więc pięć w tygodniu. A, także kupiłam dwa takie zestawy, żeby wiecie, jeden jak się przyniesie do domu wyprać, a jakby świeży, zanim tam się uzbiera do prania czy coś, to żeby były. No i przechodzimy do kartonów. <laughs> To nie związane z żłobkiem, ale kupiłam sobie
진우 혼자 열었어.
kupiłam sobie do mojego tableta
아빠 진우 혼자 열었다.
klawiaturę. Zobaczcie, że się tam Jasmine drze, ale no Jinu nie usiedzi. E, sześć takich... Pali, pali, pali. Jusim, Jinu to są Jusim. E, kaktisiu, czyli sześć takich pudełek, wiecie, zwykłych chusteczek. Jeszcze jedna rzecz nie, nie doszła, czyli, czyli później przyjdzie jeszcze pasta do zębów, bo to też y, potrzebne. Dodatkowo paczkę pieluch trzeba przygotować. Y, panie kolego, to jest do przedszkola, nie ruszaj. Paczkę pieluch, y, wiecie, multisiu, czyli nawilżane chusteczki, szczoteczkę do zębów, y, kubeczek do mycia ząbków, to mamy w domu. Mm. I y, pudełko y, dosirak, gdzie, będą, gdzie dzieci dostają swoją porcję jedzonka. Już takie pudełko też kupiliśmy, także mm, Jinu to ma. I teraz wszystko też trzeba będzie popodpisywać albo przykleić takie naklejeczki. Tutaj już widzicie, Jinu ma swoje naklejki. W Daiso je można za tysiąc czy dwa tysiące wonów y, zrobić samemu. Ym, no i co? Takie to były zakupy.
I czekamy na poniedziałek, jak to będzie dwie godziny. Mama będzie mogła pójść spokojnie do Olive Young na zakupy, ale to już yy, pewnie widzieliście albo będziecie widzieć. Bo ten, tego vloga, no... Buty zakładasz siostry? Nie, mamy buty. No tak. Yy, bo tego vloga... Aha. Zobaczcie akrobatę. Jasmine! Jinu Yomocha. Joshim. Teraz zamknie to i potrafi zejść. O, mąż zamknie. I zobaczcie. O, odwróci się albo i nie. O. Kombinator. O. I dziecko zeszło z wózka. On nie ma granic, on wszędzie wam wlezie, więc tutaj y, współczuję nauczycielkom. Dobra, widzimy się w poniedziałek. Idziemy właśnie odprowadzić tego młodzieńca do <clears throat> przedszkola. Wózek jest obładowany, tu mąż też ma rzeczy. Wybaczcie, że nagrywam telefonem, ale kamery nie e, brałam. Więc idziemy. Dzisiaj Jinu zostaje na dwie godziny i... <laughs> Usa, usa, usa. <laughs> Hejka, mamy trzeci dzień, trzeci, trzeci dzień, trzeci tydzień adaptacji Jinu w żłobku. Właśnie idę Jinu odprowadzić do żłobka. Adaptacja idzie w dobrą stronę. Dzisiaj Jinu zostaje już dłużej, bo zostaje aż do drzemki. Jestem ciekawa, jak to będzie wszystko wyglądać. Hmm, Czy nie będą miały nauczycielki problemu, żeby Jinu posłać na drzemkę. Zobaczymy. Także trzymajcie kciuki. I najprawdopodobniej w kolejnym wejściu do Was, że tak powiem, już będę mogła Wam opowiedzieć cały proces adaptacji, jak to tutaj w Korei wygląda, a przynajmniej jak to tutaj w naszym żłobku wygląda, bo każdy żłobek ma inne zasady. Właśnie Jasmine została odprowadzona do przedszkola, więc teraz trzeba tutaj z Jinu iść do żłobka. Jak widzicie, Ma swój materacyk i wiadomo, plecak. No i też dzisiaj mamy pierwszego września w ogóle, więc się tak złożyło, że Jinu już mm, cały dzień w żłobku będzie, więc później jak wrócę, to nagram wam właśnie, jak wygląda adaptacja tutaj w Korei w żłobku. E, przynajmniej w naszym żłobku, bo to w każdym żłobku może być inaczej. Powiem wam, jak to u nas oczywiście przebiegało, jak, jak to przebiegało w przypadku Jasmine. Bo powiem wam, że to były dwa różne, dwie różne adaptacje. Wiadomo, Jasmine później poszła do żłobka niż Jinu, więc to też inaczej wyglądało. Także jak wrócę do domu, to będę nagrywać wam to, ale też dzisiaj jeszcze będę nagrywała wam ogłoszenie o tym właśnie, że Jinu poszedł do żłobka. Jestem ogólnie ciekawa waszej reakcji. I tak. Także idziemy odwieźć bąbla. W końcu mogę nagrać wam um, o tym, jak wygląda adaptacja w koreańskim żłobku, jak to wyglądało w przypadku Jinu. I powiem wam, czy było tak samo w przypadku Jasmine, że zaczynamy. Jinu, jak wiecie, od czwartego sierpnia poszedł do żłobka. Nie było łatwo znaleźć po pierwsze żłobek z grupą taką, jaką, w takiej, jakiej Jasmine, Jasmine, w jakiej Jinu jest, bo Jinu jest w grupie zero, więc to też nie jest łatwo. Możecie się zastanawiać, czemu u nas na osiedlu nie posłaliśmy Jinu tak, jak to mieliśmy w planach, a to właśnie dlatego, że to przedszkole, ten żłobek nie ma grupy zerowej. Dopiero właśnie w przyszłym roku byśmy mogli go posłać do pierwszej grupy, do pierwszej jakby klasy. I jak to wyglądało, jak widzieliście, w pierwszym dniu, jak Jinu poszedł do żłobka, byliśmy razem z mężem, akurat się udało, że mąż był. Byliśmy godzinę razem z mężem w żłobku, Jinu też był i tam, wiadomo, się y, bawił. Przez to, że Jinu ma tyle energii, to ja współczuję nauczycielkom, serio. Y, Jinu wszędzie wchodził, yy, wiadomo, każdy kąt musiał sprawdzić. Reszta dzieci normalnie w jego grupie taka spokojna. Mam nadzieję, że i Jinu taki będzie. Drugi dzień Mm, powinniśmy też być, rodzice też powinni być na godzinę z dzieckiem, ale mój mąż powiedział, że może go zostawimy już dzisiaj, tak samego właśnie na godzinę. Dyrektorka się zgodziła. I myślę, że to też było mm, na plus, bo ta adaptacja szybciej przebiega, przebiegała. No i co? Godzina minęła, poszliśmy po Jinu. Nie płakał, bo nauczycielka nam o tym wszystko powiedziała. Dostaliśmy też zdjęcia z tych dni, więc tutaj gdzieś wam jakieś zdjęcia z adaptacji Jinu wstawię. Wiecie, jak mnie korci, żeby wstawić te zdjęcia na Instagrama, ale póki wam tego nie ogłoszę, no to nie mogę wstawić. Wiecie, taki top secret, nie? Ale tak i tak po godzinie zostawał do końca tygodnia. Na drugi tydzień już były to dwie godziny, bo przychodził na dziesiątą, więc zostawał do dwunastej. Jak zjadał obiadek, bo tutaj w żłobku koło jedenastej dzieci jedzą lunch, obiad, więc mogliśmy go później zabrać. I tak drugi tydzień minął, Jinu nie płakał, nawet jak szliśmy do, do żłobka, to też nie płakał. Jak go oddawałam, też nie płakał, więc myślę, że to, że go wcześniej wysłaliśmy, to też było plusem tego, bo z Jasmine tego nie było. Jasmine miała prawie dwa lata, jak poszła do żłobka tutaj i jej adaptacja troszkę inaczej wyglądała, bo było dużo płaczu, ale na kanale jest z tego okresu chyba vlog, więc możecie sobie obejrzeć. Jakość nie jest jakaś dobra, yy, porównując z tą jakością, ale tak dla ciekawskich może, yy, którzy są ciekawscy, to możecie sobie tam sprawdzić. Um, no i przyszedł trzeci tydzień. Trzeci tydzień to już Jinu zostawał do drzemki. Po drzemce dostawałam telefon, że możemy przy-, mogę przyjść po Jinu. Ja nie wiem, jakie um, metody mają nauczycielki, że dziecko normalnie na drzemki pójdzie spać, bo ja Jinu nie, potra- nie mogłam położyć spać. On będzie, on marudzi, ja, y, będzie płakał, ja będzie, będę, wiecie, go na rączkach tak kołysać, mu <clears throat> mówić, że y, uspokój się, Jinu i takie tam, wiecie. Stanęłabym na głowie, żeby on tylko poszedł spać, a w przedszko-, a w żłobku to ja dostawałam zdjęcia, że Jinu śpi.
I byłam taka, hmm, jakie metody używają? E, więc e, tak zdarzyło się nawet e, kilka razy, że zamiast o, o czternastej to koło piętnastej go odbierałam, bo e, śpiący królewicz spał słodziutko. No i czwarty tydzień zaczynał od dziewiątej do właśnie po drzemce miał wracać do domu i tylko do środy był. A to dlatego, że no tak, zaczął chodzić do żłobka, to i pierwsza choroba się mu przytrafiła. E, i to dość zakaźna, więc nie mógł uczęszczać do, do, do żłobka. Byliśmy u lekarza. Um, z tym Jinu nie miał żadnej gorączki ani nic z, tym, z tych rzeczy, ale na, nóż, na, na nóżce pojawiły mu się krostki. Coś, to nie, to nie jest chyba bostonka, ale ogólnie teraz panuje jakiś wirus w Korei. A właśnie objawy to wysoka gorączka, e, właśnie krostki, wysypka na stopach. Lekarz tam mówił, co to jest, ale no ja się tak za dobrze jeszcze na, jakby to powiedzieć, na chorobach dziecięcych po koreańsku nie znam. Więc e, tak do końca nie wiedziałam, mąż tam bardziej ogarnia, ale żeby Jinu mógł dzisiaj, czyli pierwszego września, wrócić do żłobka, e, musieliśmy jakby takie zaświadczenie od lekarza dostać, bo byliśmy w sobotę u lekarza, że Jinu jest zdrowy, że już nie będzie zarażać i jest gotowy do pójścia do żłobka. Więc dzisiaj już poszedł. Dostałam przed chwilą wiadomość od nauczycielki, że na cały dzień zostaje, więc o szesnastej go odbieram i tak będę już go codziennie o szesnastej odbierać. I tym oto sposobem Jinu od dziewiątej do szesnastej będzie w żłobku. I ja w tym czasie, jak już wiecie, będę się uczyć, będę poszerzać swoją wiedzę. I wiecie, co jest dobre? Że mm, tam, gdzie się u mojej stylistki, gdzie robię paznokcie, tam będę się uczyć, to to miejsce jest naprzeciwko przedszkola, naprzeciwko żłobka Jinu, więc po zajęciach swoich będę mogła Jinu y, normalnie odebrać. Y, wiadomo, jak zacznę pracę, no to Jinu będzie y, musiał zostawać troszkę dłużej w żłobku, no ale to nie jest problem, więc na spokojnie.
Mm. Widzieliście, chyba widzieliście, pokazywałam, tak, pokazywałam wam, jaka wyprawka jest y, tutaj w żłobku. Mm, hmm, I co? Koszt takiego żłobka to jest pięćset sześćdziesiąt, prawie pięćset siedemdziesiąt tysięcy won. To tutaj macie na polskie ile to jest i oczywiście to nie idzie z, jakby z naszej kieszeni, tylko e, tak jak już Wam kiedyś mówiłam u Jasmine, że mamy specjalną kartę, to jest Handbook, Handbook Kady czy coś w tym stylu i na tą kartę jakby wpływają pieniążki na opłatę żłobka, więc my nie możemy na co innego przeznaczyć tych pieniędzy, tylko na opłatę żłobka. I u Jinu jest troszkę inaczej, ponieważ ja na telefonie muszę wejść w aplikację iSarang i tutaj mam y, właśnie wszystkie dane żłobka y, Jinu, gdzie właśnie dwudziestego piątego każdego miesiąca bodajże będę mogła robić jakby opłatę za, za żłobek. Więc nie, nie, nie będę musiała przynosić karty, żeby nauczycielka czy tam dyrektorka robiły opłaty, tak jak to było u Jasmine. Ja będę musiała o tym pamiętać, więc sobie chyba jakiś e, alarm ustawię, że każdego dwudziestego piątego każdego miesiąca trzeba zrobić opłaty, ale na szczęście przypominają, dyrektorka przypomina, że dzisiaj jest dzień zapłaty, że tak powiem. Także mam nadzieję, że nie wyleci, no na pewno nie wyleci mi to z głowy. Jak to było w przypadku Jasmine? Z Jasmine było właśnie trudno. Ta adaptacja inaczej przebiegała. Wiecie, to też były nasze początki w Korei. E, więc było nie tylko mi ciężko, ale wiadomo, Jasmine też było ciężko, bo się też ode mnie musiała odczepić, że tak powiem, mm, bo poszła do e, żłobka i u niej troszkę dłużej trwała ta adaptacja, ponad miesiąc, tak mi się wydaje, niż u Jinu. U Jinu tak naprawdę wystarczyłoby dwa tygodnie i normalnie już by mógł zostawać w żłobku, bo nie płakał ani nic. Dzisiaj mała Franca się nawet ze mną nie pożegnała. Wiecie, bałam się, że po takim długim czasie, bo to kilka dni minęło, odkąd był w żłobku przez chorobę i tak dalej, myślałam właśnie, że będzie płakał czy coś, że się odzwyczaił, ale nie.
Yy, nauczycielka otworzyła drzwi, wiadomo, tam przekazałam plecak, materacyk do spania i <clears throat> Jinu y, wszedł do środka i poszedł w długą, nawet się na matkę nie spojrzał, tylko poszedł do sali i się zaczął bawić. A, także mogliśmy go <laughs> szybciej zostawić. No a u Jasmine to inaczej, ale podejrzewam, że dużo też dało, ma, miało znaczenie wiek, bo jednak Jinu ma teraz szesnaście miesięcy, piętnaście szesnaście miesięcy, a Jasmine miała dwadzieścia parę miesięcy, no niecałe dwa lata miała. Jak w marcu poszła, ona e, ma w maju urodziny, <laughs> więc no ciężej było. Najważniejsze, że obydwoje są zadowoleni, a jak dzieci są zadowolone, to i rodzice są zadowoleni, tak? Także dajcie mi znać, mm, czy jest jeszcze coś, co byście chcieli się dowiedzieć na temat żłobka, e, takich e, spraw. Mm, jak coś nie będę wiedziała, no to wiecie, e, mój mąż wam wszystko powie. Mm, bo wiadomo, ja też nie jestem alfą i omegą, ja się dopiero uczę. Teraz bardziej jakby jestem tego bardziej świadoma, bo wiadomo, ten koreański jest już lepiej, lepszy niż był na początku przygód w Korei. Także więcej ja ogarniam spraw żłobkowych, przedszkolnych niż mój mąż, ale jak są jakieś trudniejsze sprawy, no to wiadomo, że mąż musi pomóc. Także tak, dziękuję Wam za oglądanie tego vloga. Dziękuję Wam, że byliście w tych dniach ważnych dla nas, dla Jinu. W końcu żłobkowicz, nowy etap w jego życiu. Nim się obejrzę, a pójdzie do szkoły. Jasmine też. I co? Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję oczywiście, by być na bieżąco z moimi vlogami na kanale. I co? My widzimy się w kolejnym vlogu już za tydzień. Pa, pa!